Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wypad bardzo nietypowy dla mnie. Będę na łodzi cały dzień z Robertem. Dlaczego z Robertem? Robert wylicytował mnie i łowienie ze mną oraz nagrywanie tego filmu w licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jakiś czas temu Radio Sochaczew poprosiło mnie o przekazanie czegokolwiek na licytację. Ja sobie pomyślałem, że nie za bardzo jest sens przekazywać kolejną wędkę czy jakiś tam gadżet. I wymyśliłem sobie, że zrobimy właśnie taki wypad. Robert już tam gdzieś czeka przy łodzi, także bardzo jestem zajarany na ten wyjazd. Z Robertem się znam już jakiś czas, natomiast on łowi dużo na rzekach, łowi pstrągi, ale nigdy nie łowił castingiem, więc dzisiaj jesteśmy na łowisku szczupakowym, wypływamy na szczupakową wodę, będziemy katowali grubymi castingami, dużymi przynętami, trochę też średnimi. Zobaczymy, jakie będą wymagania wody tak naprawdę, bo nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Jestem pierwszy raz w tym roku na tym łowisku, ale będziemy się starali połowić zdecydowanie grubiej, bo liczymy na grube ryby. Także trzymajcie kciuki, lecimy. Mam nadzieję, że to będzie ciekawy odcinek. Pogadamy sobie trochę właśnie o castingach. Pierwsze kroki Roberta, więc na pewno trochę o podstawach. Także lecimy. Do zobaczenia na wodzie. Już jesteśmy na łodzi.
Cześć, Robert.
Robert, tak jak powiedziałem, pierwszy raz przygoda z castingiem, a jeżeli chodzi generalnie o szczupaki?
Coś tam, ale tak żeby się nastawiać, to nie.
Coś tam, ale bardziej klenie, bolenie.
Coś tam Wisła Warszawska, ale tak to za szczupakiem z premedytacją to nigdy.
Okej, czyli mamy raz, że początek przygody szczupakowej, a dwa, że od razu z castingiem, także to na pewno będzie ciekawe przeżycie. Nie mogę Ci obiecać ryb, ale mogę Ci obiecać dobrą zabawę.
Okej.
Samo rzucanie castingiem jest dobrą zabawą. Robimy zestawy, zakładamy przynęty i zaraz do Was wracamy. Opowiem Robertowi dwa słowa o tym, jak się obchodzi z multiplikatorem i tak dalej, i tak dalej. Może Wam też się to przyda, także widzimy się za sekundę. No dobra, więc zaczynamy łowienie. Robert już kilka rzutów oddał i całkiem dobrze mu idzie, natomiast obiecałem, że opowiemy pokrótce, jak działa multiplikator, więc no muszę to zrobić. Mamy tutaj dwa różne multiplikatory. Robert ma Abu, ja mam Shimano Curado. Trochę inne mechanizmy. W tym przypadku mamy hamulec magnetyczny, w tym przypadku hamulec odśrodkowy. W magnetyku bardzo prosta zasada, kręcimy pokrętłem, magnesiki albo się przysuwają do szpuli, powodując większe hamowanie, albo się oddalają, powodując mniejsze. O co chodzi? Im bardziej ściśniemy, tym szpula wolniej oddaje, krótsze rzuty, ale mniejsze ryzyko brody. W drugą stronę im bardziej zluzujemy, tym możemy rzucać dalej, ale pęd szpuli tak jakby też może powodować brodę. W przypadku Shimano mamy tutaj takie bloczki. Generalnie chodzi o to samo, żeby odśrodkowa siła w oparciu o bloczki albo bardziej hamowała szpulę, albo ta szpula, żeby kręciła się szybciej. Tutaj nie będę już się całkowicie na tym rozwodził. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Natomiast myślę, że to jest w ogóle temat na oddzielny odcinek o całej budowie multiplikatora i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś na pewno sobie coś takiego nagramy, ale teraz chcemy łowić. Prawda?
Tak, oczywiście.
<laughs> Także nie będę tutaj zanudzał już o tych wszystkich odśrodkowych, magnetycznych i tak dalej.
Po to tu przyjechałem.
Natomiast o co chodzi, żeby rzucać? W multiplikatorze mamy spust, który jest odpowiednikiem kabłąka, więc po naciśnięciu szpula dostaje luzu i tak jakby wypuszcza nam linkę.
Okej.
Magnetyk w twoim przypadku jest ustawiony mniej więcej po środku. Jak zauważysz, że jest to trochę za lekko i ci ta broda się tworzy, no to trochę dociśniemy, ale w tej chwili mniej więcej tak to wygląda. No i co? Powinieneś sobie ustawić to w ten sposób, żeby tak jakby w momencie, w którym spadnie przynęta, ta szpula się zatrzymywała, nie dostawała dalej. A widzisz, dostaje, więc powiedzmy, że oprócz tego magnetyka możemy sobie też dociskiem szpuli tutaj troszeczkę wyregulować, żeby tę szpulę lekko docisnąć.
Dostałem.
W tej chwili prawie spoko się zatrzymała.
No już jest.
Oprócz tego to, co musisz wiedzieć, no to gwiazda, czyli w tym przypadku jest to hamulec walki.
Okej.
Jeżeli mamy w tej chwili gwiazdę dosyć mocno skręconą i ja, i ty w swoim, także właśnie dokładnie nie oddaję linki, jak będziesz luzował w trakcie walki z rybą.
Czekaj, to jest przód, tył, jak to jest?
Tutaj w ten sposób masz dociśnięte, zaczynasz odkręcać, to dostaje luzu i zaczyna ci wypuszczać, tak jak normalnie hamulec w stałoszpulowcu, nie?
Okej. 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 Okej.
Jeżeli będziesz miał już tę rybę 1,20 m, no to wtedy ci się to na pewno ci się to wtedy przyda.
To winda.
Dobra, zaraz zobaczycie, jak wychodzą pierwsze rzuty Roberta, coś tam będę starał się mu na bieżąco podpowiadać, <laughs> ale rzucasz od razu?
Jak wychodzą. Oczywiście.
Live? No tak, tak to właśnie działa.
Fizyka.
Fizyka. Doktor, inżynier, także wiadomo, o co chodzi. No dobra, idziemy łowić. Mam nadzieję, że zaraz wam pokażemy piękne ryby. Widzę, że po pierwszych rzutach Robert absolutnie załapał to momentalnie, więc nie będę miał tutaj dużo roboty. Będę mógł się skupić na łowieniu i pokazać wam
Rybę.
kilka tematów związanych z samym łowieniem. Także spadamy łowić, trzymajcie kciuki.
Patrz, idzie szczupak, patrz. Ładny. Uuu, dobra ryba. Przestawiamy się właśnie i tak jak wam wspomniałem na początku, oprócz tego, że to jest początek przygody z multiplikatorem, to też generalnie tak, pływanie, zachowanie się na wodzie i tak dalej, i tak dalej, to jest początek dla Roberta.
Pierwszy raz na łódce.
I chciałem mu pokazać, jak ustawimy się i przede wszystkim będziemy chcieli obławiać w dryfie z dryfkotwą, więc za chwilę wytłumaczę Robertowi, o co chodzi w dryfkotwie, jak ją wrzucimy. W tej chwili sobie podpływamy, mamy taki fajny wiaterek, że będziemy się poruszali akurat wzdłuż fajnego kantu, takiego języka, więc za chwilę sobie wyrzucimy dryfkotwę, pokażę wam też przy okazji, o co w tym wszystkim chodzi. Także jeszcze sekundkę się przestawimy. No dobra, więc dryfkotwa to jest taki worek. Możesz się śmiać, natomiast wielu moich znajomych używa torby z Ikei.
Podobne.
Podobne. To jest worek w kształcie takiego trójkąta. Tutaj możemy sobie akurat w tej przypadku tej dryfkotwy Westina regulować otwór, przez co będzie ta woda albo się bardziej zbierała, albo będzie szybciej wychodziła, dokładnie.
Okej. Szybciej, wolniej, nie?
Ja raczej na zaciśniętej takiej w miarę pływam. Tam, gdzie trzymasz, mamy mocowanie, więc sobie przypinamy linę. I teraz nie będzie to nic innego jak taki spadochron.
No tak, tak.
Wiatr nas niesie w tamtą stronę, spadochron będzie z tamtej strony, będzie nas wyhamowywał, no bo gdybyśmy się puścili w dryf samą siłą łódki, no to byśmy to tak jakby ten odcinek, który chcemy obłowić, byśmy obłowili w 10 minut, by nas wyniosło na otwartą wodę, a ta dryfkotwa nas na tyle spowolni, że będziemy sobie płynęli tam, nie wiem, niecały kilometr na godzinę, bardzo powoli sobie obławiali tam, gdzie chcemy i tak dalej, i tak dalej, nie? No i dryfkotwa leci. Ona sobie nabierze za chwilę wody, ja ją tutaj przymocuję do relingu, a ty już możesz sobie powoli zaczynać obławiać. Dryfkotwa jest w wodzie, zobaczcie, ona się zaraz napełni. Pyk.
I też w zależności od tego, gdzie ją umiejscowimy, tak będziemy tak jakby niesieni. Jak ją przymocuję tu na boku, no to będziemy szli bokiem. Jakbym ją przymocował bardziej na dziobie, no to wiadomo, ustawiłoby nas bardziej.
Okej.
Także ja ją tutaj gdzieś do relingu nam ciachnę i możemy startować. Smacznego.
Dziękuję.
Znasz historię o bananach?
To znaczy, no nie. Którą?
Może delikatnie mówiąc przynoszą pecha na wodzie.
Komu?
Wędkarzowi.
Dlaczego?
No, że się już nie łowi ryb później, jak się zje banana. To by w pewnym sensie zawsze jesz banany na rybach?
Hmm?
I nie zastanawiałeś się nigdy na to...
Ale łapię ryby, jak mam banany.
Tak?
Hmm?
Nie widziałem. <laughs> No dobrze, smacznego.
Dziękuję.
Życzę ci, żeby w tym przypadku nie sprawdziło się.
Tobie również.
Nie? Co? Zero. Jak prowadzimy, nie pijemy.
Nawet łódkę.
Przede wszystkim łódkę. Dobra, do roboty. No to trzeba maksymalnie przekombinować. No. Rzucić w tą, w tamtą, na stok, ze stoku, wzdłuż stoku. Szybciej, wolniej. I w efekcie złowić kabana.
Ja próbowałeś.
Jest! Wielka ryba!
Nie jedz bananów, nie jedz bananów. Kurwa, ja zjadłem, a ty złapałeś.
Ale to jest wielka ryba. Patrzcie. Pike Tyson, Spotted Bullhead. I tutaj jest totalny klamot. Spokojnie, spokojnie metrówa, ale zaraz zobaczymy co więcej. Dobra. Leci do góry. O, patrzcie na to. Ale klamot, ale silny. Piękna ryba. Zobaczcie. Naprawdę coś pięknego.
Dobra.
Mamy przygotowaną na dole miarkę, więc od razu leci do miary.
Ty, nie ma metra.
Nie ma metra?
Nie ma.
Ma. Ja mam tutaj teraz 0. Ile tam jest?
No 105, 100, 105, 106.
To. Dobra, leci do wody. 105, mega gruba ryba. Raz jeszcze wam pokażę. Piękny klamot. Niesamowita ryba. O, ależ ja to lubię. Teraz generalnie plan jest taki, no ja już swoje złowiłem, że na wszystkie miejscówki nawiguje Robert. On mówi, jak się ustawiać, już jest od pół dnia na wodzie, więc wie, co w trawie piszczy. Ja się tylko dostosowuję, więc wszystko, co od teraz się wydarzy, to jest jego zasługa, <laughs> bądź jego wina.
Co złego? No.
Jak zwał, tak zwał.
Zobaczymy.
W każdym razie lecimy na drugą część dnia. Trzymajcie kciuki. O, jest! Dobra ryba. Nie jest taki jak tamten, ale to też jest dobra ryba.
Człowieku, ja tu jestem mistrzem podbierania.
Kolejna fajna rybka, myślę, że około 90 cm.
Znowu Pike Tyson, kolor Spotted Bullhead. Genialna przynęta. No ja już mam dzień zrobiony, teraz pora, żeby Robert coś złowił, także ja już chyba przestaję łowić i tylko będę mu napływał, żeby złowił jakąś fajną rybę. Całkiem spoko, naprawdę. Wypuszczamy i ciśniemy dalej. Teraz oddałem swój zestaw Robertowi, on nie daje za wygraną i zarówno przynęta...
Nie oddałeś, tylko sam ci zabrałem.
No, tak, <laughs> no dobra, no okej, nazywajmy rzeczy po imieniu, zabrał mi zestaw. Tam jest Pike Tyson, na którego złowiłem już dzisiaj dwie ładne ryby i teraz wszystko w rękach Roberta, ja będę łowił innymi zestawami.
Patrzę.
Mam nadzieję, że w końcu na niego trafi. Już ja naprawdę ograniczam do minimum swoje rzucanie, będę czekał z podbierakiem. Zostało nam jeszcze z 2 godzinki łowienia, także naprawdę trzymajcie kciuki za Roberta. To się musi udać. Jedziemy. Pięknie. Dobrze, dawaj, Pike Tyson. Bardzo ładna ryba. Bardzo ładna ryba, Robert.
Dawaj.
Tak jest. Tak jest.
Dziękuję.
O tak, też może być. Jest rybka. Pięknie. Myślę, że 70 plus. Brawo, Robert.
Dobra, dzięki. Plamy to nie wiem, czy te.
Herbatka zwycięstwa.
Herbatka zwycięstwa.
No ja już nie mam nic do powiedzenia. Robert, teraz ty.
No herbatka z głogu na poprawę krążenia i uspokojenie. No udało się w końcu coś złapać na sprzęt, który zabrałem Łukaszowi. Co mnie zdziwiło, to jak myślałem, że będzie jakieś mocniejsze uderzenie tego szczupaka, coś takie walnięcie, ale no złapał jak złapał.
Po prostu usiadł.
No tak jakbym chwasta w pewnym momencie złapał. No szybki hol Łukasz podebrał i krótki tam w podbieraku udało się szybko wyczepić i wrócił do wody.
No i co?
No właśnie, poczekaj, ty masz dwie, ja mam jedną, to zaczynamy się bawić dalej, czy dalej odpoczywasz?
Ja odpoczywam, znaczy jak wiesz, moim zdaniem to powinieneś złowić przynajmniej 90 plus.
Okej.
No to była całkiem fajna ryba, umówmy się. Myślę, że z 75, może 78, także naprawdę przyzwoita ryba. Także życiówka pobita.
Tak.
No to już jest sukces, umówmy się. Więc no co?
Idziemy łowić dalej, no jest genialny dzień, naprawdę, jest wszystko, wszystko się zgadza. Także ja się mega jaram, że Robert również dołożył rybę, a mam dziwne przeczucie, że to nie jest ostatnie słowo. Teraz dwa słowa na temat tego, jak w ogóle łowimy. Jesteśmy na jeziorze, gdzie jest sporo różnego rodzaju podwodnych górek, spadki, gdzieś tam tak jak teraz, przed nami brzeg i trzcinowisko i stamtąd od razu jest spadek, stoimy na głębokiej wodzie, tam jest powiedzmy 2 metry wody, więc staramy się tak ustawiać, żeby w zasięgu mieć właśnie ten kant. Tam rzucamy i sprowadzamy powoli pod łódkę, gdzie już jest głębiej. Te ryby, które złowiliśmy do tej pory, no to mieliśmy na, nie wiem, 4 metrach, stojąc na przykład na 6, rzucając na 2, ryba była mniej więcej w połowie drogi, więc było tam powiedzmy plus minus 4 metry. Dosyć wolno prowadzimy przerwy, jakieś różne kombinacje, także tak mniej więcej z grubsza to wygląda. W taki sposób prowadzenie dało ryby mi, w taki sam złowił również Robert, także mniej więcej w ten sposób. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie właśnie obławiania różnych miejsc, czy to zatok, czy to tego typu historii, to oczywiście pytajcie Roberta, on wam wszystko zdradzi, bo już jest ekspertem. A tak na serio to śmiało walcie w komentarzach, a my wracamy dalej do łowienia i obławiania właśnie takich stoków. Za chwilę się przestawiamy i mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego wyjedzie. Czas powoli kończyć. Robert jeszcze parę rzutów. Ja pomyślałem, że na koniec powiem wam o niewątpliwym bohaterze tego dnia. No pomijając oczywiście, że głównym bohaterem był Robert, ale na drugim planie zdecydowanie Pike Tyson, który na koniec stracił ogon i skończył swój żywot. Guma 21 cm, 90 gramów, wszystkie ryby 104, w zasadzie 105, 95 i 7 plus ryba Roberta. Wszystko wyjechało na tego Tysona, jest strasznie zmasakrowany, natomiast jak widzicie, mega skuteczna przynęta. Może pokażę wam, jak wygląda w pełnej krasie. Tutaj mam takiego okonia. Bardzo fajny ogon, bardzo mocno zamiatający. Pokazywałem wam już tę gumę na filmach o top 10 nowości grubego sprzętu szczupakowego, ale pokażę jeszcze raz, bo niewątpliwie dzisiaj Tyson zasłużył na wyróżnienie. Oczywiście znajdziecie je u nas w sklepie. Wielkie pozdrowienia dla chłopaków z Angry Pike, którzy ogarnęli tę gumę, zaprojektowali ją, odlewają, malują. Także super, mega fajny temat, że to jest polskie rękodzieło, mega skuteczna przynęta, także polecam wam bardzo serdecznie. No dobra, czas kończyć. Jak wrażenia?
No super, no pierwszy raz i mam to, co chciałem. Widziałem ryby, które też chciałem zobaczyć, więc dzięki, że to w ogóle zorganizowałeś i super, super.
To ja dziękuję. Wylicytowane na WOŚP za niemałe pieniądze, nie będziemy zdradzali, ale ja byłem w szoku, że można zapłacić tyle za łowienie ze mną, <laughs> abym nie zapłacił.
Pamiętaj, że byłem pierwszy, drugi i trzeci, więc coś za to można jeszcze zyskać.
A, no właśnie. Tak, jak najbardziej, zawsze jesteś mile widziany na łódce, także możemy to powtórzyć.
Bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeszcze jedno pytanko. Czy zestaw castingowy do Twojej szafy niedługo powędruje?
No tak jak już ci powiedziałem przed, no łódka z top 20 idzie w top 10 do kupienia, <laughs> więc casting chyba też, ale nie prędko, nie.
<laughs> Tak. Ale tak czy siak zawsze, zawsze, zawsze ta zajawka castingowa już gdzieś tam u kolejnego wędkarza została zasiana, także mój mały sukces.
Tak.
Dobra, raz jeszcze wielkie dzięki, trzymajcie się, pozdrawiamy, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję.
Cześć!
Cześć.